Zobaczcie, taki obiekt, żeby paru facetów mogło pograć w piłkę. Ale wyobraźcie sobie ten tumult, szum, jak jest mecz. Zobaczcie na górę tutaj, na te trybuny. I tak w hali, no nie? Pamiętacie, jak byliśmy w tej Ergo Arenie w Gdańsku? No mniejsza tamta, ale też tak, no zasłonięta. Proszę? No tam na górę nie, no bo to jest inne wejście. Tutaj możemy sobie pochodzić.
Tutaj chyba lepiej.
Chipsy kupione, czy nie?
Nie.
Nie. Ojejku, jakie dzielne jesteście. Tyle dni bez chipsów. I Martynka też wytrzymała? Ojejku. Jestem zachwycony po prostu. Dziewczyny? Hej. Hej.